Hej, witajcie ponownie kochani. Po prostu oszaleliście na punkcie tej gry, ale nie dziwię się, bo zapowiada się świetnie. W każdym razie <clears throat> ostatnio wyszedł update. W sumie to dzień po tym, jak nagrałem ostatni odcinek, albo jeszcze w tym samym dniu to było. Już tak dokładnie to nie wiem. W każdym razie działa już zapisywanie gry, poprawione są inne <clears throat> różne błędy. E, tak więc możemy zacząć zabawę. Pozbierajmy może sobie tutaj na początku z tych skrzynek, fajnie czasem jest... Wyrzuć tą piłkę. Jest jedzenie, które naprawdę się przydaje w tej grze. No dobra, na wszystkie skrzynki, które otworzyłem, było tylko w jednym. W, to znaczy w jednej skrzynce było tylko jedzenie. Nie wiem ludzie, kochani moi, moi ulubieńcy. O, skrzynka. To znaczy skrzynka, ale znowu pusta. Nie wiem, w którą stronę w ogóle się kierować. Zrobimy to tak, jak żeście mi pisali. To znaczy, no pisali. Tak jak żeśmy dyskutowali pod ostatnim odcinkiem, że pierw e, zrobimy sobie płot. Pierw się z, ogólnie będziemy zajmować tym, żeby sobie zrobić ogrodzenie przed tymi frajerami. Dopiero później w dalszych etapach będziemy się bawić w... A, co to rozgwiazda? Będziemy się bawić w coś takiego jak budowanie domów. Ryby! Ryby! Nie mogę nic z nimi zrobić, okej. Też kurde się sporo od was tutaj na nauczyłem. Czemu to s... Wow, kurde, jakieś tutaj anomalia są. Anomalia! Pierwszy raz widzę taką skrzynkę. Dobra. Eee, żeśmy ustalili, że tubylcy nie atakują mnie, jeżeli ja ich nie zaatakuję w dzień. W dzień oni tylko obserwują, później tutaj ewentualnie do mnie w nocy e, przychodzą i zaczyna się action. Tak więc nie będziemy tutaj póki co z rańca ich zaczepiać, bo jest to bez sensu. Tylko po prostu będziemy się zajmować budową. Nie wiem w ogóle dlaczego pier- pierwsze co to idę na tą łódkę. Może przez to, że tutaj są batony. Aha, no właśnie. Batony, soczki, te sprawy, szmaty jakieś. Ze szmat mogę coś zrobić. Jest tutaj w ogóle jakiś crafting? To znaczy pokazane jak zrobić na przykład, nie wiem, toporek lepszy. Jakiś był tam, nie? Taki się robi się z kamienia, z jakichś tam, nie wiem, nitek czy czegoś. Znowu latające skrzynki. God damn it. Kto trzyma drewno w skrzynce? Co za bieda. E, Kubson, to była zwykła tekstura. Wiem, ale Boże, się zbijam, no. O, znalazłem baton. Dobra, kochani, chodźmy w tamtą stronę. Tutaj, jak sobie przypominacie, ostatnio się tutaj żeśmy rozbili. Ale pójdziemy sobie dalej. Pójdziemy tam, gdzie żeśmy byli wcześniej, bo tam wydaje mi się, że była spoko miejscowa. Właśnie tam, gdzie jest ten, ten taki kamsztor. Wydaje mi się, że tam była spoko miejscowa. A tutaj leży kotwica. Co to jest?
Rekin? Ale jaja! Bigo! Nie da się, ja pierdzielę. Wcześniej chyba tego tutaj nie było, nie? Zrobili to. A czekajcie, czy moja postać ma głowę? Nie ma. <laughs> No w sumie nie wiem, czy tutaj jest taki super pomysł iść w tą stronę. Bo zobaczcie, tutaj są te kurde znaki, totemy, czy, czy, czy to, to inne gówno. To znaczy, że to jest ich teren. Czy jest tutaj w ogóle jakieś takie miejsce, gdzie ich kurwa nie ma? Chyba mi się nie wydaje. Oni tak czy siak wydaje mi się, że oni by przyszli wszędzie. Bez znaczenia, gdzie bym poszedł. Po prostu w jednym miejscu jest ich chyba więcej, a w drugim mniej mi się wydaje. Dobra, ale w każdym razie gdzieś tutaj się teraz zatrzymamy zaraz. Tak, żebym miał blisko lasu, blisko wody może niekoniecznie, ale... No ale gdzieś tutaj. Chociaż oni i tak, kurwa, tą wodą i tak obchodzą dookoła, więc... W sumie to tam X YOLO. A tutaj troszkę mi się... Dobra, zróbmy sobie tutaj tą wioskę. Hehe, wioskę. Yy... Tutaj znowuż, kurde, by... No ja, ja po prostu nie wiem, gdzie mam się rozbić, no. Latarkę mamy, zajebiście, zawsze chciałem mieć latarkę. A chodźmy dalej, co nam szkodzi? Może coś znajdziemy ciekawego, może jakieś diaksy będą. W sumie to, tak wam powiem, że to miejsce wygląda całkiem nieźle. Nie widziałem tutaj żadnych totemów, że tak powiem. Chociaż ta, tak mówiłem wcześniej, oni ta, tak czy siak tutaj raczej przyjdą. Nie ma znaczenia w sumie, gdzie, gdzie się rozbijemy, nie? Dobra, nie chcę to, chcę B, podstawy survivalu. Pierwsze, co sobie zrobimy, to jest bardzo ważna rzecz, ognisko. A niby naprawili, kurde, że itemy nie lewitują. Oszukali mnie banda polskich decydentów, kurwa. Jeszcze jeden kamień, panie kamień. Czy to ty? To ty. Chyba tutaj się wydaje być czysto, no nie? Jestem ciekaw, jakbym wyciął te wszystkie tutaj drzewa. By, by wtedy było fajnie. Gdzie, gdzie to jest? Tu jest. Boże, już myślałem, że się zgubiłem. Dobra, podpalmy to od razu. Niech wiedzą, że to jest mój teren. To jest moje terytorium. I od razu zaj- zajmijmy się budową domu. Nie, nie tym razem. Zróbmy, kurde, tylko nie wiem, czy basic wall, czy defense wall. A zróbmy basic wall. Tylko że oni mnie oszukali, bo tam było napisane, że trzeba trzy. Że trzeba trzy, kurde.
Trzy drewna, a tu pięć potrzeba, oszusty głupie. Oszusty, zobaczcie, jak W pisze. Cztery, a jednak. No ale i tak pięć jest potrzebne. Jezu, jeszcze w złą stronę lecisz, drzewo. Zła strona. No dawaj. Wow, czemu mnie tak odrzuciło? Bez takich, panie drzewo. Królik. Po króliku. Dawaj mięso, dawaj skórę. Czemu to drzewo niby upadło w tamtą s-, Aha, no bo Kubson, tutaj jest górka i drzewo po prostu ci zjeżdża, spada. Myślałem też, żeby się pokierować w tamtą stronę, gdzieś tam za rzeką. Ale, ale, ale nie, ale nie. Jednak sobie zrobimy tutaj Hausena gdzieś. Dobra. Ogólnie te, te, te motywy ścina, ścin-, ścinania drzewa to ja będę wam przyspieszał, bo nie chcę też, żebyście cały czas słyszeli moje klikanie myszką. W końcu w dobrą stronę lecisz. <laughs> Dobra, będzie cicing! Ty. Co wam się stało? Dobra, mamy pierwszy mur. Zajebiście. A mogę na przykład mur... Mogę, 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 mogę z oknem. Zajebiście, no o to chodziło. Za rzeką. Tylko chcę tak... O. Tak chcę. I postaw już. Pierwsze stawiaj. Pierwsze stawiaj. Eee, chyba źle postawiłem. Ale tędy nie, nie przejdą. <laughs> A ja tutaj będę miał okno. A widzicie, kurde, ale se zrobiłem zajebiste, nie? Boże, ten deszcz. Czemu tutaj zawsze deszcz pada na początku? Jej, mamy kurde okienko. Okienko tutaj widzę, że się nie przecisną. Okej. Okej. <laughs> Dawaj, zrobimy następny mur. Zrobimy te, te, tego z oknem, bo widzę, że tutaj... A, jeszcze patyki mi są po coś potrzebne. A po co mi patyki? Jezu, jak to mam teraz usunąć? Nie, nie chciałem tego tutaj stawiać. A, fuck you. No i co ja najlepszego zrobiłem, no? Nie da się tego jakoś usunąć, bo, bo, bo ja nie wiem. Zróbmy sobie to. Eee, no nie wiem, jakoś gdzieś tu, no nie? Trzy drewna. Trzy patyki. Jestem ciekaw, jak to w ogóle będzie działać, ta pułapka. <laughs> Boże, te drzewa, jak one odskakują. Co wy robicie, drzewa? Dobra. Mam nadzieję, że sam w to nie, nie mogę wejść. Kurwa mać. A jednak mogłem.
A jednak mogłem sam w to wejść. I co teraz? God damn it. Leży mi takie coś tutaj. Dobra, chuj, robimy dalej płot. Tylko ja... No nie chciałem tak. Bożeż ty mój. Bożeż ty mój, już tutaj postawiłem gnój. Kto tam krzyczy? A oni tam są, o Boże, o Boże, o Jezus, Jezus. Dawaj, szybko, szybko rób ten. Wow! Łącz to, ale faza. Zrobimy sobie taki kwadracik fajny. Dobra, już ogarnąłem, ludzie. Jakub to i tak nie ogarnie. No Jezus, no przepraszam bardzo. Gdzie jest ten jeszcze jeden log? Jest. Co to jest? Waran. Czekajcie, ja go chcę... Jascurka! A, spierdzielił. A jak tam ci, kurde... Panowie. Panowie. No i bez sensu teraz straciłem, kurde, tyle drewna. No ale w sumie dobrze, będę mógł tutaj sobie obserwować. <laughs> O, i tutaj będą moje drzwi, widzicie, zajebiście. Jednak to było, kurde, pomyślane wszystko. To było wszystko pomyślane, naprawdę. Spokojnie, nie ma się czym martwić. Kubson wie, co robi. Oni tam już biegają. Frajerzy, uciekać stąd. Zobaczymy, jeżeli żeście mnie oszukali. Jeżeli żeście mnie oszukali, Kubson oni tylko obserwują. Zobaczymy, zobaczymy. Mhm. Jeżeli mnie tutaj teraz za chwilę zjedzą, to... Uuu. No i tam coś kurwa sobie skrzeczą jeszcze. Oni nie mówią, oni skrzeczą. No cześć! Ta! I co, oszusty? On mnie atakował. Huh. Widzieliście ten Matrix? Widzieliście? I gdzie teraz jest wasz Bóg? Hop. Hop. I co teraz? Co teraz, bitches? Co teraz? Hop. Hop. Huh. No jak mi zajebał, no. Ja już umieram. Zobaczcie, mogę um umierać i skakać. Ojej. Nie, i znowu jestem w tym głupim miejscu. L to flashlight. A nie mam latary? Dobra. Idę po tej tanzy, które tutaj leżą tak fajnie. A to chyba nie są moje. O, siekierkę mamy. Ale fajnie. A nie, nie, nie mam tej latarki. Mam latarkę, a zajebiście. Z latarką trochę wię- więcej widzę.
To jest skrzynka? Czy to jest amunicja? Nie, flara. Pistolet. O, czaszki, fajnie, miło. Tylko że nie chcę, ja wolę jednak chodzić z siekierką, proszę pana. Siekierka, motyka. Coś mi się tam... Nie wiem, i idę stąd, ja stąd uciekam, Boże. Jak oni mnie mogli do czegoś takiego zaprowadzić? Co oni w ogóle tutaj robią? Rozumiecie, że są na świecie takie plemiona, że oni nawet nie, nie wiedzą, co to jest, kurwa, prąd? I żyją, i się mają dobrze? Masakra, a tutaj, kurde, za, za oknem wszyscy mają komputery, nie? Masza. Ty! Skąd ty żeś przyszedł? Jesteś goły! Giń! Giń. Uff. Czemu moja latarka świeci na czerwono? Ej, Kubson, bo jest we krwi. Coś w tym jest. Ale skąd on przyszedł? Jezu, to ja oddycham, a ja myślałem, że już znowu mi tutaj wyskoczył. Dobrze, że mamy całe jedzenie i wszystkie inne itanzy. Dobrze, że nas kurde tutaj nie ograbili, że tak powiem. Ale nie wiem w końcu kurde gdzie, gdzie ja byłem. I co, nie gadajcie, że jest noc, ciemno. Tylko noc, noc, noc. Czy, czy to się odbija? Tylko proszę, niech nie będzie noc. Jest, dobra, jest jakiś taki w miarę dzionek. W miarę dzionek. Okej. Patyki sobie na zapas pozbieramy. Zobaczcie, jaką mam śmieszną, śmieszną siekierę. <laughs> Hehe, bugged. Tylko teraz gdzie ja kurde jestem? Gdzie ja kurde jestem? Tutaj chyba jest... Przypominacie sobie, to jest to pierwsza taka lokacja, gdzie, gdzie byłem. Gdzie nagrywaliśmy pierwszy odcinek. Tutaj sobie zrobiłem obozowisko w takim kurde martwym kampie. Ale jaja. No ale kurde, już wiem gdzie jestem. Musimy się kierować w tamtą stronę, żeby wrócić do, do naszej osady. A co się stanie, jeżeli oni mnie jeszcze raz tak złapią? Czy oni mnie tak będą łapać w kółko i tam będę cały czas w tej jaskini lądował? To jest ten rekin, <laughs> hehe. Będę tak cały czas w tej jaskini lądował, czy w końcu mnie jakoś zabiją albo coś innego mi zrobią, jakąś krzywdę? God damn it, ten, ten rekin. Ta kotwica jest fajna. Ja bym chciał mieszkać na kotwicy. Niestety nie mogę, ale mogę wejść w kotwicę. Dobra, mamy zajebistą podwójną siekierę, co jest bardzo dużym plusem. I musimy zrobić dom. Musimy zrobić domek. Tutaj znowu leży martwiak.
O, jak mi przykro. Ale fajnie się rozwalają na części. I muszę sobie teraz też, kurde, zrobić jednak ten dom, bo lubię mieć ikonkę, gdzie, gdzie po prostu mam swoje miejsce, tak to bym szedł jakoś na przełaj przez ten las. Chociaż myślę, że jakbym tak poszedł, to na bank bym się spotkał z naszymi znajomymi z tej wyspy. Jest, nasz, kurde, nasz Hausen. Strasznie zrąbałem z tą pułapką. Nie wiem, czy, czy ona już jest bezużyteczna, ona tak po prostu tutaj będzie nam przeszkadzać, czy można ją jakoś naprawić. Chociaż raczej mi się nie wydaje, żeby to było możliwe. Dobra. Zróbmy sobie na szybko ten Hausen. A no tak, nie można teraz przechodzić. A, podpalmy sobie to ognisko, bo jednak to jest ważne. No podpal. Podpal. Hausen sobie zrobimy tak w rogu tutaj. W rogu sobie zrobimy. O. Hopa. Zajebiście, nie? Dziewięć patyków, nawet nie mam. Wow, podpaliłem się. Palę się? Palę się, ale jaja, bez głowy się palę. E, Kubson, co ma głowa do podpalenia się? Dobra, możemy w końcu sobie zapisać grę, co jest bardzo dobrą... Boże, myślałem, że to już biegnie ten tubylec. To jest bardzo dobrą... Ba- bardzo. Możemy sobie zapisać grę, co jest bardzo dobrą nowiną. Możemy kontynuować granie, a nie tak wcześniej to było... Wow. Wow. A nie tak wcześniej to było, że no niestety się nie dało. Dobra, ja myślę, że jak zapiszę sobie tutaj, wejdę, żeby mnie tutaj nie dostali. No i dobra, i zobaczymy się w następnym odcinku. Nie, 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 nie. Nie, panie, panie, panie. Bo to się chyba tak trochę zbugowało, bo to nadal ma taki hitbox, tak, tak mi się wydaje, tego, te, te, tej konstrukcji całej. Nie chcę to, dawaj mi latarkę, masz latarkę, a ty się będziesz bawił. A, widzę, że ta, ta latarka też tak za bardzo nie rozświetla tutaj. Dobra, kochani, ale trudno. Możemy sobie teraz zapisać grę, tak więc to jest bardzo fajne. A czemu to tam się tak odbija? A co, co to się odbija? Ładne niebo. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.